Chciałbym, abyśmy kontynuowali nasze myśli powołania. Może tylko, jeśli chodzi o powołanie, to jedną rzecz usłyszałem od księdza biskupa Rysia, bardzo ciekawą myśl. Nieraz ludzie się zastanawiają, czy ja się nie rozminąłem się z powołaniem. A może ja miałem być siostrą, a może miałem być księdzem, no może kimś innym, a może na pewno nie ta byłaby moją żoną. Wiecie, to jest taki nasz problem kapłański. Jak się jest zaproszony na wesele gdzieś, w którym momencie się już udać do domu. I doszliśmy do wniosku, że takim momentem jest, to prawie na każdym weselu się zdarza, jest chwila, kiedy przychodzi taki lekko wstawiony facet i mówi do mnie: proszę księdza, ja też miałem być księdzem. Tylko widzi ksiądz tą rudą tam, to ona mnie załatwiła. No. No to trzeba opuścić salę. Ale jaka jest myśl? Jeśli zawarłeś związek małżeński w sposób ważny, w sposób prawy, w sposób uczciwy, to na pewno jesteś powołany do małżeństwa z tą kobietą. Nie ma, że... To nie jest tak, że aniołowie prowadzą akcję wieloletnią, jak poznać Kaśkę Jóźwiak z Arturem Bednarczykiem i już mają swoje kamery na ulicy i idą teraz muszą się spotkać, muszą się odezwać do siebie, bo jak nie, to przeszli obok siebie. Wszystko trzeba zaczynać od nowa. Nie, kochani, jeśli jestem księdzem i zawarłem święcenia w sposób ważny, godny, świadomy, to ja na pewno jestem powołany do kapłaństwa. Już mi nie rozważania, może zakon, no to, może zakonu to można jeszcze przejść, ale czy małżeństwo na pewno nie. Czy na pewno nie. Więc tutaj zwalniam z myślenia wszystkich, którzy może chcieli jakoś przekombinować, że to rozminęli się z powołaniem i dlatego jest im tak źle. Kochani, w książce ojca Emanuela przeczytałem niesamowitą rzecz, mianowicie, że każdy człowiek pamięta moment swojego poczęcia. Oczywiście nie chodzi tu, że my pamiętamy, jak tatuś z mamusią współżyli, pamiętamy to, jak się te komórki połączyły, ale my pamiętamy jako dusza człowieka, czy zostaliśmy przyjęci na świat z miłością, czy zostaliśmy przyjęci z niechęcią, z niechęcią. To jest nieprawdopodobne, ale człowiek, który się rodzi, już może wyczuć, czy jest akceptowany. Jeśli tego nie wyczuje, to potem przez lata będzie chodził i wszędzie, gdzie przyjdzie, ludzie będą mówili: zostań z nami, siadaj, napijesz się herbaty, kawy.
A on będzie mówił, nie, dziękuję, pójdę. Ale gdzie pójdziesz, zostań, posiedź z nami. Nie, wy mówicie tak przez grzeczność. A tak naprawdę chcecie się mnie pozbyć, bo ja jestem nudny i do niczego. Ale co ty za bzdury opowiadasz, człowieku? Siadaj, ciesz się, pij z nami herbatę czy piwo i... Nie, nie, ja pójdę, bo jestem wam przeszkodą. On nie będzie mógł uwierzyć, że ktokolwiek go akceptuje, ktokolwiek go chce przyjąć naprawdę do serca. I także jeszcze dziecko w momencie poczęcia może już dostać niezłą skazę i ranę, a kiedy już kobieta jest w stanie błogosławionym i to się już ujawnia, to także dla dziecka może to być czas albo rzeczywiście wielkiego błogosławieństwa, albo przekleństwa i bólu. Wiecie, domyślacie się, ile ludzi przyszło na świat w atmosferze takich kłótni, że mąż wyrzucał żonie, miałaś uważać, miałaś mieć dni niepłodne, a żeś nie uważała, to twoja wina, po coś mnie namawiał. I to dziecko to wszystko czuje. Wszystkie te napięcia, stresy, przekleństwa. A można inaczej. Kiedyś jedna pani opowiadała mi, to było oczywiście żartobliwie zachowanie męża, że jej mąż przyszedł z pracy, a ona mówi do niego, kochanie, jest nas już troje. On ją wziął na ręce, zaprowadził do pokoju, położył na łóżku i powiedział, kochanie, nie wolno ci się ruszać, nie wolno ci się za bardzo ruszać, zaraz ci kupię Raffaello, bo będziesz tylko Raffaello teraz jadła i pokaż, czy już kopie. A ona mówi, głupku, że jakie kopie, on dopiero tam 3-4 tygodnie. Nie, kopie, o, będzie z niego niezły piłkarz. I ona mówiła, mój mąż cieszył się jak dziecko, że jestem w ciąży, cieszył się jak dziecko, że będziemy mieli dziecko. I to się wszystko odbijało na kondycji psychicznej jego nienarodzonego dziecka i żony, która też potrzebuje wtedy poczucia bezpieczeństwa. Szczególnie kiedyś pan Jacek Pulikowski powiedział coś mniej więcej takiego. Panowie, bądźcie tak opiekuńczy dla waszych żon i tak mocno opiekuńczy, żeby im się chciało być w ciąży. Ale to od was dużo zależy, bo jeśli facet nie zdaje roli, tylko ciągle coś tam ma jakieś żale, wąty, no to może się to katastrofalnie zakończyć. Więc mówię, w okresie prenatalnym dziecko może dostać do drugiego kopniaka, a jak się urodzi, no to już świat jest nastawiony często do niego dość wrogo. Kiedyś dziewczynka poszła z tatusiem na basen i mówi, tatusiu, weź mnie na kolana i zjedźmy do baseniku, bo ja sama się boję. No więc ojciec wziął córkę na kolana, zjechał razem i basenik był płytki i skręcił sobie nogę. I przy ludziach, przy wszystkich ludziach na basenie mówi, przez ciebie zawsze się dzieje zło. Przez ciebie zawsze się dzieje zło.
Ta dziewczyna mówi potem, proszę księdza, przez kilkadziesiąt lat, dopóki nie przeszłam solidnej terapii, wydawało mi się właśnie to, że przeze mnie przychodzi tylko zło. Na ulicy pies nie szczekał na nikogo, na mnie szczekał. Ja pierwsza się denerwowałam, pierwsza się załamywałam i myślę, że to miało bardzo duże znaczenie dla mojego rozwoju duchowego. Powtarzam, który był katastrofalny gdzieś do 30 roku życia. Idzie dziewczynka ulicą, sąsiadka pyta, to pani dziecko? Tak. A widzi pani jakie śliczne? A tak pani nie chciała tego dziecka. Dziewczynka wszystko notuje. W domu u cioci wszyscy jej dzieci bawią się w chowanego. I jedna dziewczynka schowała się na strychu. Mówi, fantastycznie, nikt mnie nie znajdzie. 5 minut, 10, ale rzeczywiście nikt jej nie znajduje. Wychodzi ze strychu, a oni już dawno jedzą kolację. Zapomnieli o niej wszyscy. To dla niej jest uderzenie jak mieczem prosto w serce. Takich przykładów, kochani, mógłbym wam opowiadać setki i wy byście mogli mi opowiadać setki. Po czymś takim zostaje pamiątka. Po czymś takim zostaje pamiątka. Co wtedy człowiek robi, kiedy ma tyle ran? John Eldredge w swojej książce opisuje historię żelaznego drwala. Był sobie drwal, który rąbał drewienką i przyszła zła czarownica, rzuciła na niego urok, że zaczął się kaleczyć. Jak się skaleczył, to pobiegł do kowala czy do jakiegoś tam innego majstra, żeby mu zrobił taki opatrunek z żelaza, żeby był twardy. I tu się skaleczył, tu opatrunek, tu się skaleczył, tu opatrunek, tu się skaleczył, tu opatrunek. Po pewnym czasie drwal był cały ze srebra. Nawet mu się to podobało, bo był taki mężny, twardy, ale nie przewidział jednego, że spadnie deszcz i on zardzewiał. Kochani, ilu ludzi szukało sobie ran, opatrunek na rany. Szukali sobie w alkoholu, w pieniądzach, w karierze. Nie znaleźli, ale zardzewieli i leżą dzisiaj i nie potrafią powiedzieć innych słów, tylko że chce mi się jeść, chce mi się pić, odczepcie się ode mnie, zostawcie mnie. Ich serca są zardzewiałe, nie potrafią, nie mają empatii, nie mają tej umiejętności wczuwania się w siebie. I co trzeba zrobić? Kochani, trzeba zrobić tak zwane nowe narodziny. Jezus mówił o ponownych narodzinach. Ktoś się musi powtórnie narodzić, a stary człowiek, ten poraniony, musi umrzeć. Kiedy to do Państwa mówię, przypominają mi się moje czasy dzieciństwa. Kiedyś ja zostałem zraniony mocno przez psa. Pies był taki, no może nawet taki, i strasznie mnie pogonił. Całe podwórko pękało ze śmiechu.
Piotrusiu, nie uciekaj, on cię nie ugryzie. Ja tylko miałem przed oczami jedno, klatkę schodową. I szybko, i szybko, i szybko, i jest klamka, i nie dogonił mnie. Całe podwórko się śmiało, w oknach kobiety stały. Ja byłem wściekły. Ojciec szedł po mnie i też się śmiał. I mówi, oj ty bohaterze, bohaterze. Ja powiedziałem ojcu krótko, wyprowadzamy się stąd. Krótka piłka. Tu moja hańba była i tu mojej hańby już nie będzie. Oczywiście za parę dni tam zapomniałem, ale psów się boję ciągle. Jak chodziłem po kolędzie, to tak ostrożnie, od razu mówiłem, ile sutanna kosztuje. Że jak pies porwie, to strasznie koszt, wydatek będzie, odszkodowanie. I co trzeba zrobić? Proszę Państwa, to ranienie to było zadanie bólu człowiekowi, małemu, młodemu, który przerastał jego możliwości. I co teraz trzeba zrobić? Trzeba zrobić, żeby doprowadzić do bólu tego człowieka młodego, ale już pod kontrolą ojca, wujków, chrzestnych, instruktorów, trenerów, Bóg wie kogo. Trzeba doprowadzić do tego. Wszystkie plemiona społeczeństwa miały tak zwane ryty inicjacyjne. Na czym to polegało? Polegało to na tym, że w nocy przychodził ojciec z jakimiś tam właśnie wujkami, zabierali chłopaka matce i prowadzili go nad rzekę. Musiał boso przejść po rzece, musiał zabić jakiegoś tam zająca, musiał wejść na drzewo i po paru dniach takich prób przychodził i ci starsi faceci mówili, to już nie jest chłopiec, to jest mężczyzna. Dostawał broń, dostawał imię. U Czejenów było to jeszcze bardziej drastyczne. Czejen, który chciał zostać wojownikiem, musiał ręce włożyć do ognia i przytrzymać przez parę sekund. Potem wyjąć i żeby pokazać, że wcale go to nie zabolało za bardzo, wkładał ręce do gotującej wody. Wyciągał. Miał oczywiście oparzenia, rany i to były jego pagony oficerskie. I też wracał do wioski i mówił, że mówiono o nim, że jest już żołnierzem. Kiedy był napad na wioskę Czejenów, oni często przybijali się, mieli takie skóry, jak my księża mamy stuły. Mieli takie skóry i tymi skórami przybijali się do ziemi, że jak wróg nadszedł, to oni nie mogli uciec. Tylko walczyli często do ostatniej kropli krwi, broniąc kobiety i dzieci przed agresorem. Ale byli przybici do ziemi tymi właśnie pasami. Różne są inicjacje. Proszę Państwa, minęły tysiące lat, a to jest wciąż ten sam mechanizm. Opowiadał mi mój uczeń, teraz to już bardziej znajomy, bo ma już 50 lat, że kiedy przychodzi do domu, Mama daje obiad mu i wtedy zlatują się synowie. Okrążają ojca w kuchni i mówią: tata, dobre to? Dobre, daj kawałek. I on woła do żony: Agnieszka, no co ty nie dajesz tym dzieciom naszym jeść? Co one takie wygłodniałe? Nie, one chcą jeść to, co ty jesz. One chcą jeść to, co ty jesz. Mój ojciec pracował w WSS z Społem i siedział za biurkiem, ale nieraz wychodził na takie kontrole jakieś tam. I jak wracał, to mama, jak wychodził, to mama dawała mu kanapkę z jakąś tam kiełbasą i z wędliną. I nieraz mu się nie udało tej kanapki zjeść. I ta kanapka w tytoniu, taka stopiona cała od słońca. I moja mama mówi: oj, nie zjadłeś tej kanapki, co my teraz z nią zrobimy? Trzeba pod śmietnik dać gołębiom. A mój ojciec, sprytny człowiek, mówił: Piotruś, Piotruś, chcesz wojskową kanapkę? Proszę Państwa, się dał pokroić za tą wojskową kanapkę. Ojca kanapka tak smakowała. Jestem po kolędzie, zjechała się rodzina, no bo zaprosili mnie tam na herbatę, kawę. I facet mówi: pokażę księdzu, jaki pospawałem mały ciężarek dla mojego syna, żeby sobie ćwiczył. Chodź no tutaj. Pokaż księdzu, ile już podnosisz. On raz, dwa, trzy. Wpada kobieta. Proszę księdza, niech on tego nie podnosi, bo się przesili, bo mu się ręka tam zwichnie. Ja mówię, dobrze, to starczy tego wszystkiego, chowa się. Ona poszła, on poszedł w koniec korytarza i mówi: proszę księdza, 17, 18, 19. Ksiądz widzi, wujkowie widzą, to jest najlepsze towarzystwo, jakie może być. Ciągle potrzebujemy facetów, którzy pokażą nam, co to znaczy być silnym. Co to znaczy być silnym. Drodzy bracia i siostry, bardzo często panowie nie mogą odnaleźć się. Panowie nie mogą odnaleźć się w kościele. Jeden pan mi powiedział, że w kościele jest program 3 razy S. Stój, słuchaj, śpiewaj. Ale mówi, dla kobiet się nie nadaje. Zresztą facet jak przychodzi w niedzielę do kościoła, no to musi odstać te 45 minut. Kobieta jak przychodzi, o, to jest inne zjawisko. Ona założy futro. Cały tydzień nie ma co z tym futrem zrobić. A teraz nagle jest niedziela, to założy futro, założy szpilki, przyjdzie do kościoła i co zobaczy? Kwiatki poukładane, ale ładnie poukładane kwiatki. Co jeszcze zobaczy przy małych chłopców? No teraz mamy trochę większych chłopców. Ale co zobaczy? Księdza. A o czym będą pieśni? O miłości będą pieśni. Proszę Państwa, są kobiety, które mogłyby w kościele zamieszkać, lodówkę wstawić. A faceci nie. Faceci nie. Stój, słuchaj, śpiewaj. Facet potrzebuje jakiegoś konkretu. Potrzebuje jakiegoś konkretnego zadania, konkretnego wyzwania, konkretnego zachowania.
Maryja i Józef, najwspanialsi rodzice świata, pokazują nam, na co trzeba uważać w czasie realizacji powołania. Kochani, wszystko idzie dobrze, kiedy każdy z rodziców czyni to, co ma czynić. Wiadomo, że w pierwszym okresie życia dziecku jest bardziej potrzebna i odpowiada język kobiety. Mówi dzisiaj ideologia gender, że to jest nieważne, czy jest mężczyzna, czy kobieta, ważne, gdzie się dobrze czuje, ważne, co sobie sam wybierze, ważne, jak siebie sam pokieruje. A mężczyzna, kobieta niczym się nie różnią. Drodzy Państwo, ja mówię stanowcze nie. Stanowcze nie, różnią się. Bardzo się różnią. Ja to przeżywam na własnej skórze, kiedy moja mama wyjeżdżała gdzieś do sanatorium i zostawałem z ojcem i ojciec mnie wieczorem kąpał, wsadzał mi paluchę w uszy, to myślałem, że mi łeb rozwali. Ojciec był szorstki, ojciec pachniał papierochami, a potem jak mi śpiewał piosenki, to do rana bym nie zasnął. Śpij, syneczku, śpij, syneczku. Jezu, ja by się bałem, że to... Jak przyjeżdżała mama, te paluszki pasowały od razu. Mama pachniała, mama była mięciutka, mama miała długie włosy. Mama tak niosła do łóżka, że jeszcze kołderkę podwinęła pod nóżki. No to niech mi ktoś powie, że to jest to samo. Niech mi ktoś powie, że to jest to samo. Nie jest to samo. W pierwszym okresie życia, kiedy dziecko ma pierwsze kontakty z rzeczywistością, bardziej może potrzebna jest mama, ale ojciec też musi być, nie może być odstawiony na bok. Najgorszym zjawiskiem tego pogubienia się jest to, że kobieta zaczyna walczyć z mężczyzną, albo mężczyzna zaczyna walczyć o dziecko. Proszę Państwa, kiedyś mi opowiadała jedna pani taką historię, no, emocjonującą. Zadzwonił dzwonek w drzwiach, otworzyła i jej mąż stał pijaniutki. Człowiek guma, ledwo się trzymał framugi. Wzięła go pod pachę i taszczy do pokoju, żeby go położyć na wersalce. Dzieci mówią, tato, tato, mamo, co się tatusiowi stało? Ona mówi, tatuś jest chory i tatuś jutro wyzdrowieje, wyśpi się, to wam wszystko wyjaśni i opowie. Zamknęła drzwi na klucz i rzeczywiście mąż do rana spał, a rano tam z dziećmi się zamknął i coś im wyjaśniał. Natomiast są kobiety, które popełniają fatalny błąd. Walczą w sposób nieuczciwy o dziecko z mężem. I kiedy mąż przychodzi nieraz wstawiony, może nawet mocno wstawiony, to ona woła dzieci, chodźcie dzieci, chodźcie dzieci, chodźcie, chodźcie wszystkie dzieci. O, to jest wasz ojciec. O, widzicie? Ten to tak żyga, to jest wasz ojciec. Wy mamusi tego nigdy nie zrobicie, prawda? Nigdy nie zrobicie. Proszę Państwa, kobieta, która walczy, poniża ojca, męża w oczach dzieci, szykuje sobie sama nagrobek. Dla całej rodziny też, ale pierwsza to ona padnie ofiarą tego. Bo to w końcu wyjdzie na jaw te takie niecne czyny.
W wieku lat 5, 7, 10 w społeczności żydowskiej ojciec zabierał matce dziecko. Nie to, że się wyniosł z nim, ale przejmował nad nim pierwsze kierownictwo, szczególnie jeśli to był syn. Jeśli to był syn. Drodzy Państwo, dlaczego musi przyjść mężczyzna? Żeby wychować chłopaka, musi przyjść mężczyzna. Dlatego, że żeby przeprowadzić tę inicjację, trzeba chłopakowi zadać ból, a kobieta nigdy się na to nie zgodzi. Idzie małżeństwo, przed nimi chłopiec, synek i jakiś drab na niego tam napada i zaczyna go tam atakować. Matka mówi: zostaw go, nie ruszaj, nie bijcie się, odejdźcie od siebie. A ojciec mówi: poczekaj, głowa wyżej, głowa wyżej, teraz mu przywal, przywal mu z całej siły. Proszę Państwa, błogosławiony ojciec, który nauczył ojca bić się. Oby się nie mógł bić, ale że trzeba, kiedy będzie bronić rodziny, żony, to on nie zwieje pierwszy. Zadać ból. Chrystus nam zadał ból. Chrystus nam zadaje ból po to, żeby wyleczyć nas z rany, o którą postarał się szatan. Jak to ma dalej wyglądać, jak to wyglądało w życiu Maryi i Józefa, o tym na dalszych naukach rekolekcji.
Jeśli nie chcesz przegapić żadnego z naszych materiałów, zachęcamy do subskrypcji. O tutaj. Zapraszamy także do obejrzenia innych propozycji na naszym kanale.